Diagnostyka radiologiczna jest podstawowym elementem leczenia stomatologicznego. Obecnie często wykonywanym zdjęciem R T G jest zdjęcie ortopantomograficzne, czyli po prostu O P G. Nazywamy to zdjęcie przeglądowym. Widzimy na, na nim wszystkie zęby, zatoki szczękowe, stawy skroniowo-żuchwowe oraz kości szczęki i żuchwy. To zdjęcie wykonywane jest dla pacjentów na wizycie pierwszorazowej oraz przed wizytami u specjalistów, chirurgów, protetyków, ortodontów czy periodontologów. Za pomocą zdjęcia O P G możemy ocenić ogólny stan uzębienia, stan stawów skroniowo-żuchwowych, wstępnie zaplanować leczenie ortodontyczne, również zdiagnozować ukryte stany zapalne oraz guzy, torbiele i inne zmiany w obrębie szczęk. Możemy również zauważyć nieprawidłowości w ułożeniu zębów, na przykład zęby zatrzymane. Takie zdjęcie zwykle ma ważność od sześciu miesięcy do dwóch lat, ale w każdym przypadku jego aktualność ocenia lekarz dentysta, który diagnozuje stan uzębienia pacjenta na fotelu.